Witajcie kochane, tutaj Wasza stylistka OlaModa Aleksandra Werenczuk-Hinc. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy sposób zmienić stylizację za pomocą narzutek. Narzutki to w ogóle mogą być, słuchajcie, różne rzeczy wyciągnięte z Waszej szafy, którym właśnie możemy nadać nowe znaczenie. Mogą być to kamizelki, mogą być to sukienki nawet, czy jakieś na przykład też płaszczyki, tuniki. Chcę Wam właśnie pokazać pierwszą taką stylizację, pierwszy wariant tuniki, która może być właśnie potraktowana jako taki płaszczyk, tak? Możemy ją zapiąć, możemy ją również odpiąć i ubrać właśnie do spodni, ale również jako sukienkę, po prostu do rajstop. Pokażę Wam w późniejszych materiałach właśnie na zdjęciach tę stylizację również jako sukienkę. Teraz na filmie widzicie to w postaci takiej właśnie do spodni. Pierwszy właśnie wariant narzutki, która jak widzicie ma różne zastosowania. I kolejny wariant. Narzutki to jest coś, w czym się właśnie zakochałam i uważam, że lato jest po prostu świetnym momentem na to, aby je wykorzystać. Są to również takie dobre sposoby na to, aby na przykład zakryć, jeżeli nie lubimy, nie czujemy się komfortowo w krótkich bluzeczkach, to właśnie ubieramy narzutkę, tak, właśnie do spodni. Wtedy, czy na przykład mamy bardziej obcisłe spodnie, to nam ta narzutka jakby kamufluje pewne niedoskonałości, których na przykład nie chcemy pokazywać. Kolejna opcja, taka właśnie bardzo zwiewna. Oczywiście ja zawsze, tak jak już Wam mówiłam <laughs> w każdych moich filmach, podwijam rękawy. I zobaczcie, to jest super, takie lekkie, luźne. Fajnie to będzie się też sprawdzało z sukienką i to też Wam pokażę na zdjęciach. I możemy właśnie nawet zastosować taki wariant do pracy, na przykład jeżeli będzie ciepło latem i ubierzemy jakąś sukienkę na ramionczkach, a nie możemy w pracy być w takiej mocno wydekoltowanej sukience, to narzucamy właśnie tą narzutkę, tak? Kiedy jest nam na przykład też zimno, taka narzutka co prawda jest cieniutka, ale zawsze nas troszeczkę osłoni. Możemy również ubrać to na plażę, też będzie to świetnie wyglądało. Trzecia narzutka to jest w ogóle moja, słuchajcie, pamiątka z podróży w Gruzji. Pokażę Wam teraz ją na sobie.
Jest to taka kamizelka bardzo ciekawa, kupiona, słuchajcie, za jedyne 20 zł. Tu ma takie wstawki ze skóry, tu jest właśnie taka lekka, zwiewna. Ja bardzo lubię, jak mi się coś majta. Wiem, że nie wszyscy to lubią, ale ja osobiście lubię iść i mi tam wiatr podwiewa <laughs> te takie zwiewne właśnie rzeczy. I ta narzutka, wiecie co, świetnie mi się sprawdziła właśnie w podróży, bo jest, w ogóle się nie gniecie, można ją zwinąć, bardzo mało miejsca zajmuje. I jeżeli właśnie idziemy na wycieczkę i wchodzimy właśnie do różnych cerkwi, jakichś kościołów, gdzie wiemy, że są takie zasady, że muszą być ramiona zakryte, dłuższe muszą być również sukienki i często tam musimy zakładać, wiecie, te chusty, no nie każdy lubi tam zakładać chustę, którą wiadomo, jest ona jednak wielorazowego też użytku, to to się, słuchajcie, sprawdziło idealnie. Ja właśnie kupiłam to, tak jak mówię, w podróży, ale nie sądziłam, że to mi się tak przyda. Miałam to zawsze ze sobą w plecaku i właśnie narzucałam sobie na sukienkę. No wiemy, że jeżeli właśnie gdzieś tam jesteśmy na wycieczkach, to często mamy jakieś krótkie spodenki albo krótkie sukienki, więc wtedy rzeczywiście do tego kościoła, jak musimy wejść, to się świetnie sprawdzi. Ale w ogóle się to świetnie sprawdzi właśnie tak jak mam teraz do spodni, też na plażę. Ja bardzo lubię takie właśnie rozwiązania na plażę, gdzie na przykład musimy gdzieś dalej przejść, a nie chcemy w samym stroju na przykład chodzić, tak? To możemy to sobie fajnie narzucić i to tak bardzo ładnie kobieco wygląda. Wiatr nam to podwiewa i jest bardzo ciekawy efekt. Kolejna narzutka, już taka typowa forma kamizelki. Lubię naprawdę właśnie kamizelki, lubię takie rozwiązania warstwowe. To też fajnie, słuchajcie, optycznie troszeczkę wyszczupla i właśnie zobaczcie, zakrywa to, co nieraz gdzieś tam chcemy zakryć, bo może nie do końca się czujemy komfortowo, ale przede wszystkim uatrakcyjnia, tak? Tak bym miała zwykłe białe spodnie i bluzeczkę białą. Natomiast tutaj jest właśnie ta kamizelka, która w zasadzie, no, to jest perełka, tak? Czy też wisienka na torcie, jak się mówi, całej tej stylizacji. I na koniec już taka ciepła, futrzana <laughs> kamizelka, którą też Wam założę, ale ona się świetnie sprawdza właśnie jeżeli jest zimno, w zasadzie w każdej porze roku, bo i zimą, ja w ogóle tą kamizelkę, słuchajcie, mam zawsze u siebie w pracy i kiedy jest mi zimno, to sobie ją narzucam i ona też świetnie, ona jest w ogóle bardzo długa, świetnie wygląda właśnie do sukienek. Też to jest taka dobry sposób, słuchajcie, jeżeli macie zbyt obcisłą sukienkę, to też narzucić na to właśnie taką kamizelkę. No i właśnie, aby nam było ciepło, aby się ogrzać. Nawet można ubrać jakąś cieniutką kurteczkę, bo ja teraz mam tu bluzkę z krótkim rękawkiem, ale jeżeli jest zimno, to właśnie zakładamy jakąś kurtkę i na to narzucamy właśnie tą kamizelkę. Naprawdę polecam Wam takie rozwiązania. Czekajcie teraz na relację zdjęciową z proponowanych przeze mnie tunik, które będę Wam pokazywała właśnie w dwóch wersjach, z sukienką, no ze spodniami już widziałyście na tym filmiku, ale zrobię dla Was taką kompilację, żeby był już taki komplet tego, jak można właśnie w łatwy sposób zmienić stylizację za pomocą w zasadzie jednej tylko rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam!